Kopki Kościeliskie, przednia, pośrednia i zadnia, znajdują się na północnym skłonie Tatr, między dolinami Kościeliską i Lejową. Kopki zbudowane są z wapieni z różnych okresów geologicznych. W przeciwieństwie do sąsiednich dolin, w zasadzie brak na nich wychodnich skał z wyjątkiem niewielkiego fragmentu na przedniej kopce odsłoniętego przez wiatr halny oraz na Świńskiej Turni na zadniej kopce. Kopki w całości pokryte są lasem. Las ten na przestrzeni wieków podlegał różnym kolejom losu. Przed wiekami na Kopkach Kościeliskich rosła żyzna buczyna karpacka. W wieku XIX, kiedy w Tatrach rozwijało się górnictwo i hutnictwo, buki wycięto, zastępując je świerkami. Dziś buczyna odzyskuje swoje siedliska. Wymianę składu gatunkowego na kopkach przyspieszył wiatr halny. 25 grudnia 2013 roku wiatr powalił większość drzew, choć już wcześniej drzewa w tym miejscu doświadczyły różnych kataklizmów. Przez kolejne lata staraniem pracowników parku oraz siłami natury las się powoli odradzał. Nie są to jednak świerki, a przynajmniej jest ich niewiele. Najdynamiczniej odnawiają się jarzębiny i jawory. W ślad za nimi podąża buk, któremu powrót na stoki utrudnia fakt, że posiada ciężkie nasiona, które na większą odległość mogą przenieść jedynie ptaki. Buki zostały zatem posadzone na rozległych obszarach, także na terenach prywatnych. Należy bowiem mieć świadomość, że zachodnie zbocza Kopek Kościeliskich są pod bezpośrednią administracją wspólnoty 8 uprawnionych wsi z siedzibą w Witowie.